Hello everybody, jestem Radosław, jestem kolarzem wybitnym i chciałem dzisiaj Państwu pokazać, jak wygląda Palant. Palant Arena. Jedyne takie miejsce w Warszawie i chyba w Polsce do gry w Palanta. Palant to taki sport, jakby ktoś nie wiedział. No to wio! No to teraz przyznać się, kto pomyślał, że z tym Palantem to chodzi o mnie. Ja was znam. I żeby zadać kłam tym ewentualnym przypuszczeniom, to ja po drodze na Palant Arenę przejadę się obok trzech uczelni renomowanych, które mogą być dumne z tego, że ktoś taki jak kolarz wybitny do nich chodził. No i proszę bardzo, oto pierwsi szczęśliwcy, czterdzieste piąte ogólnokształcące imienia Stefana Traugutta. Nie no dobra, no Romualda Traugutta. Wypadałoby sobie coś mądrego przypomnieć, no to sobie przypomniałem. No tam jest napisane Szkoła Odkrywców Talentów. <laughs> Kiedyś na zajęciach z fizyki kolega poskarżył się na mnie, panu profesorowi. Proszę pana, a Radek narysował mi w zeszycie chuja. Co ja mu miałem, kwiatka narysować? A pani od matematyki zapytała mnie kiedyś szczerze: Rzeźnikiewicz, ty to musisz być wybitnym humanistą chyba, że ciebie jeszcze w tej szkole trzymają. Te, a ja wtedy walczyłem o dwóje z polskiego, żeby jedyny nie dostać. Tadam, jest i kolejna uczelnia, Politechnika Warszawska, a jak? A co studiowałem na Politechnice? Informatykę. A w zasadzie to computer science, bo to nie były studia po polsku, tylko to był pierwszy kierunek w Polsce robiony po angielsku. Computer science. My się nie uczyliśmy o macierzach, tylko o, o Matrixie. Macierz to Matrix po angielsku. A jak mieliśmy zrobić prezentację, to nie była zwykła prezentacja, tylko to było oral presentation. Studia trzy i pół letnie, a mnie po trzech latach postanowili wyrzucić, bo czegoś tam nie zdałem, no. No ale co, że mnie wyrzucą, tak sobie postanowiłem. Zawziąłem się za dziewiątym razem, po roku chyba zdałem. No i co? No i przyjęli mnie na te studia z powrotem, a ja im powiedziałem takiego wała. Mi już wystarczy. <laughs> Ja już się u was nastudiowałem. Wy mnie nie wyrzuciliście, ja wyrzucę się teraz sam. Po trzecim roku na studiach trzy i pół letnich. Można? Tak więc dzisiaj pokazuję Państwu, że kolarz wybitny to nie tylko same cudownie wyrobione mięśnie, ale również i łeb konkretny. A moja kariera naukowa zaczęła się od tego miejsca. <laughs> Tak studiowałem geologię na Uniwersytecie Warszawskim. I tu też była piękna historia, bo ja po roku studiowania tutaj stwierdziłem, że po cholerę ja tu jestem. Co ja geologiem zostanę? I chciałem się z tych studiów wypisać. No i oznajmiłem rodzicom, że koniec, zmieniam kierunek. A rodzice na to: nie, tak nie może być, przecież to wstyd, będziesz rok w plecy. No jak nie zdasz, to rozumiemy, no ale próbuj przynajmniej. No to obiecałem, że na egzamin pójdę. No i był jeden taki kluczowy. I poszedłem na niego, nigdy się do tego nie przyznałem, mam nadzieję, że rodzice tego nie zobaczą. Poszedłem po to, żeby go nie zdać. A sprawa nie była taka łatwa, to było rozpoznawanie minerałów i to był egzamin indywidualny. Musiałem w kamulcach coś tam wynaleźć. No i dostałem jakieś kamulce i mówię, Od razu, no nie wiem co to jest. A pani ja to, panie Rzeźnikiewicz, ja panu dam jeszcze jedną ostatnią szansę. Pan przyjdzie jutro, a ja panu dam dokładnie te same kamulce. No i mówiłem, że sprawa łatwa nie będzie, ale się udało. No jak to pan nie wie? Przecież mówiłem, że będą dokładnie te same minerały. Ależ proszę pani, myślałem, że to żart był. No dobra, koniec z tymi moimi naukowymi sukcesami. Bierzemy się teraz za tytułowego Palanta. No bo to już niedaleko stąd. Tu chyba komuś klima nie działała i potrzebował przewiewu. No i tu też. No proszę, i tu też. Chyba jakaś nowa moda tej jesieni. No już tuż, tuż jestem. Tylko trzeba minąć jeszcze boisko do rzutu młotem. A tak w sumie tematycznie blisko. Młot zaraz obok palanta. No i proszę bardzo, jest. O, zakaz wstępu. No ale otwarte, no. Kurde, jaki tu jest klimat fajny. Palant Arena, centralny ośrodek nauki gry w palanta. O, proszę bardzo, a tu są trybuny. Sektor dwunasty V I P. No, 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 no. Kurde. Jedne z lepszych trybun, jakie widziałem. No i to by było na tyle dziś. Palant powraca. <laughs> To jest oficjalne hasło Stowarzyszenia Palanciarzy. Ja też tu powrócę. Jak nie na trening, to na mecz, jak nie na mecz, na trening. Coś czuję, że tu powrócę. Tak więc dziękuję za uwagę i to hasło zapamiętajcie. Palant zawsze powraca.
Żeby kupić dobry salceson, trzeba dać dwadzieścia złotych. Dobry salceson jest wart dwadzieścia złotych. Politycy skóry rosół jest naprawdę wyśmienity. Malkontenci obiboki, ladacznicy.